Witam bardzo serdecznie, Celina Chacińska. Jestem doradcą żywienia optymalnego. Zajmuję się szkoleniami z zakresu żywienia optymalnego doktora Jana Kwaśniewskiego, diety ketogenicznej i ogólnie podstaw dietetyki. Prowadzę również turnusy z żywieniem optymalnym i prądami selektywnymi. Mam wykłady w wielu miejscach Polski i świata. Zapraszam do uzdrowiska, gdzie dam wykład właśnie o żywieniu optymalnym i diecie ketogennej. Zastosowanie tej wiedzy przyniesie nam korzyści w uzyskaniu zdrowia fizycznego, wzmocnimy odporność psychiczną na stres oraz zapoczątkujemy rozwój osobisty. Lepiej nie wiedzieć nic, niż wiedzieć źle. Głupota bezrozumnych ludzi zabija dużo taniej i szybciej niż wojna. Dlatego zapraszam do uzdrowiska Pałac Pakoszów w Piechowicach pod Jelenią Górą. Do zobaczenia!